Dobra, teraz się nie wywalę. O kurde, tutaj jakieś bombki złe. No nie. To wybucha? Nie wiem, co to robi. To chyba nie jest dobre. To są jakieś miny czy coś. Czy to wybucha? No chodź. Powywalamy to tutaj do jeziorka, morza, co to tam jest. Nie wiem, jakie to jest wielkie. Dobra, do tego amunicję mamy, do tego sobie jeszcze weźmiemy. Bo i mamy chyba, kurde, nieskończoność. To jest nawet miłe, ale niepotrzebne. Bo i tak z tego za dużo nie strzelam. Ale mogę w sumie zacząć. A więc są w tym domu, no to teraz będzie James Bond, kurde. Dobra, nie udało się. Dobra, trzeba przeładować. <gasps> Przez okno. Dobra, to nie było najmądrzejsze, kurde, posunięcie na świecie. O nie, i tu się cofamy. Dobra, nie psuj mi samochodu, tylko idź tam. Ominiemy? Pewnie, że ominiemy. Beczką w niego. Nie uciekaj, bo i tak zginiesz. Dobra, tutaj na szybko przejdźmy do momentu, gdzie wcześniej. Tylko tego się pozbądźmy. Bo to wcale nie jest przyjemne, jak się takim czymś dostanie. Kolcami czy... Tu się mnie nie spodziewają. Dobra. Dwa heady i po sprawie.
No. Skąd? Co jest? Co ty tu robisz? Z tego co słyszę, oni są też jeszcze na dolnym piętrze. Raz nie chcę zginąć, bo nie chcę znowu robić tego od nowa znowu. Cześć. Dobranoc. <laughs> Poszedł spać, tylko się pokazał. Na wieczny sen. Drzwi się same zamknęły, czy ktoś się zamknął? W sumie to nie wiem. Dam radę chyba przejechać. Nie jestem pewien, ale mogłem to wcześniej tak po prostu przejechać, czy nie? O nie, gdzie ja wpadłem? Teraz stąd to ja stąd nie wyjadę. No. Od razu lepiej. No to w dalszą wycieczkę, która się już kończy tutaj. Dobra, oni. Ja ci granata rzucę. Ale nie pod nogi! Co to ma być? Dobra, z tymi złomami. Do wody. Znaczy w sumie tam nie ma wody. W ogóle coś tu jest? Chodź, beczko, chodź. No to po beczce. Amunicja. Nie mają amunicji do tego, no niestety. I jest most. Przejdziemy tak, czy musimy sobie pomóc działkiem? No chyba musimy. No. No, wyłaź spod samochodu.
Tak trochę utknąłem. Powinienem przejechać. Przejadę, ale tu coś jest. Jest. Uj, to bardzo fajne coś jest. To jest na daleko? No prawie. A. Aj! Trochę zmarnowałem tej amunicji. A tu jesteś, ja cię nie zauważyłem. Aż deski spadły. <laughs> Kurczę, gdzie ten kabelek prowadzi? No! Tak jakby się zastanowić, to trochę marnuję te strzały do kuszy. Bo ponieważ albowiem iż one się mogą przydać, jak będzie jakaś bardziej epicka walka. No tym razem to mnie tutaj nie zaskoczysz. Gdzie cię tu wyłączyć? Nie, tutaj nie. No z tym coś musi być. A. Nie pomyślałem o tym. Tu nic nie ma. Do tego się nie dostanę. No to chyba na tyle, jeżeli chodzi o tą miejscówkę. Jedziemy dalej. Po tej stacji benzynowej.
Ale tu bym jeszcze popatrzał, może coś ciekawego się znajdzie. Tu znowu by było do osiągnięcia, ale ja już mam zrobione. O, jakaś amunicja. I pusto. To akurat się opłacało. No to dalej w przygodę. Czytywanie. I gdzie my dojechaliśmy? Nie wiem, gdzie dojechaliśmy, ale wiem jedno. To jest idealny moment na zakończenie tego odcinka. A więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja się żegnam. Do następnego. No to cześć.